Cześć kochani, dzisiaj filmik. I dzisiaj robimy coś naprawdę wspaniałego i coś takiego bliskiego mojemu sercu. Po prostu będziemy jeść. Brakowało mi tego w życiu, w sensie no jem ogólnie tak na co dzień. Wiecie, tak myślałem sobie, co chcę nagrać na kanał. Długo mi to zajęło. W końcu wymyśliłem, że chcę po prostu zrobić test jedzenia, bo dawno go nie robiłem i to jest coś, co sprawia mi przyjemność. Poza tym bardzo lubię jeść, więc to będzie dla mnie takie, wiecie, spirytualne doświadczenie i to będzie realizowanie moich pasji. I po prostu będę robił to, co kocham w końcu. Ja będę jadł, a wy będziecie patrzeć, jak będę jadł. Mam nadzieję, że to będzie dobra rozrywka. Może to jest dobra opcja, a może nie. Dobra, ale zanim przejdziemy do filmiku, to taka krótka przerwa. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ dzisiaj mamy sponsora filmiku, rozumiecie to? Bo jakby robię ruchy. I w ogóle. A więc taka krótka przerwa reklamowa, ale myślę, że bardzo fajna, ponieważ dzisiejszym sponsorem dzisiejszego filmiku jest Vinted. W ogóle mega się jaram. Pewnie wiecie, że mam zajawkę na kupowanie rzeczy z drugiej ręki. Dosłownie 80% mojej szafy jest kupiona w taki sposób. Między innymi właśnie na Vinted, więc wiecie, jest to coś, co jest zgodne z moimi moralami i faktycznie z tego korzystam, także lepiej być nie mogło, dosłownie. I jeśli nie wiecie, co to jest Vinted, bo mieszkacie pod kamieniem, myślę, że wiecie, ale i tak wam powiem, co to jest Vinted. A więc Vinted to jest taka platforma, na której możecie i sprzedawać, i kupować ubrania. I nie tylko ubrania, jednocześnie nadając im nowe życie i sprawiając, że są one znów nowe. Moim zdaniem super inicjatywa, którą ja bardzo popieram, bo wydaje mi się, że w czasach takiego konsumpcjonizmu musimy dbać o środowisko, więc takie przekazywanie i nadawanie właśnie naszym ubraniom drugiego życia to jest naprawdę the way to go. Tylko szczerze, to jest dla mnie dużo lepsza opcja, bo tam można znaleźć naprawdę dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawszych niż tak standardowo w sklepach, więc jakby wiecie, oprócz tego, że wspieramy dobre inicjatywy i nadajemy ubraniom nowe życie, w ogóle możemy znaleźć coś bardzo oryginalnego i coś takiego, co naprawdę pasuje do nas. I oprócz tych wszystkich dobrych rzeczy, to Vinted jest naprawdę bardzo proste w obsłudze. Naprawdę bardzo. Jak cep. Do tego nie ma tam żadnych opłat za sprzedaż, więc same plusy i zero minusów. A, no i w ogóle to zrobiłem swoją szafę, więc możecie odwiedzić moją szafę. Nie u mnie w pokoju, tylko tą taką na Vinted. Zobaczyć, czy coś was interesuje i ewentualnie nawet zakupić. Wystawiłem kilka rzeczy. Myślę, że takich całkiem fajnych. Link zostawię wam w opisie, więc możecie sobie tam kliknąć i wejść. I w ogóle wy też możecie sobie stworzyć swoją szafę i też możecie sprzedawać na Vinted. Rozumiecie to? Wystarczy, że po prostu pobierzecie aplikację i co? I wrzucicie swoje rzeczy. I to tyle. Zróbcie to. Pobierzcie aplikację Vinted. Link zostawię wam w opisie. Kontynuujemy filmik. Udałem się wczoraj na zakupy. Nie wiem, czemu tu stoję. Wybieranie tych słodyczy, coś niesamowitego w negatywnym sensie. Stałem tam godzinę. Po prostu wziąłem wszystko, co mnie zdziwiło. Tak wyszło, że mam całą torbę rzeczy, która kosztowała mnie bardzo dużo, o wiele za dużo.
Ja wiem, ja wiem. Te dwie rzeczy są ze Szwecji. Przywiezione jeszcze cieplutkie. Mój tata był w Szwecji i przywiózł mi słodycze, więc jest to i to. Dzisiaj jest tak międzynarodowo. Widać wszystko. Kurwa. Moja dubajska czekolada za 25 zł. Stwierdziłem, że na pierwszy ogień, bo jestem tego najbardziej ciekawy, pójdzie. Kosztowała 25 zł, to musi być dobre. 25 zł za coś takiego i to była ta tańsza, bo była jeszcze taka, która kosztowała chyba 35 zł i też była w takim rozmiarze. To pachnie identycznie jak Kinder Bueno. W sensie to dobrze, bo lubię Kinder Bueno. To smakuje dosłownie, jakbyście połączyli Kinder Bueno z Kinder Country. To nie jest złe. Naprawdę nie jest złe. Jest smaczne, ale za 25 zł? Spodziewałem się, że będzie to coś lepszego, skoro jest dosłownie wszędzie, ale no nie jest to tragiczne. W skali od 1 do 10 daję temu takie, no takie 6,5. Dlatego, że cena jest porażająca absolutnie. To jest niedopuszczalne, żeby coś takiego kosztowało 25 zł. A kolejną rzeczą, którą przetestujemy, prezentuje się ono w taki sposób, proszę bardzo. Ja jakoś tak kojarzyłem, że mochi chyba jest w zamrażarce z reguły, ale one nie leżały w zamrażarce i nie ma tutaj nic napisane, że trzeba je schładzać, więc po prostu zjem je w takiej formie. A, bo to jest taki miks, a takie coś. Bo tutaj są trzy smaki. Jest śliwka, ale ona jest jakaś zielona. Passion fruit, czyli chyba marakuja i pomelo, czyli chyba pomelo. Tego się chyba nie je. Swędzi mnie łeb. No, fajne, takie mięciutkie jest. Dobra, próbujemy. To jest chyba smak. Jaki to jest smak? Nie wiem, jaki to jest smak. To jest marakuja, tylko że zła. Ma zdecydowanie za mało smaku, 3 na 10. To chyba będzie śliwka, nie wiem dlaczego. Smakuje tak samo jak tamto, tylko jest gorsza. Daję temu 2,5 na 10. I to jest bardzo hojne z mojej strony. To chyba jest pomelo. Nie wiem, jak to skomentować, jest po prostu tragiczne. Jedyne, co jest fajne w tych mochi, to konsystencja, ale smak pozostawia wiele do życzenia. Kolejną rzeczą, którą przetestujemy, będzie Pocky. Jadłem kiedyś Pocky, ale nie jadłem takiego Pocky. Smak się zwie Nutty Almond, czyli orzechowy orzech.
No, nie jest to złe. Jest to dobre. Jest to znośne. Czy jest to coś, co bym wybrał tak do jedzenia jako słodycz? Absolutnie nie. 4 na 10. No dobra, kolejna rzecz. Czekolada popcornowa. Pokładam w tym bardzo duże nadzieje. Boję się, że się rozczaruję. Pachnie jak popcorn. Nie smakuje jak popcorn. Daję temu takie 6 na 10. Jest pole do poprawy, ale jest to coś, co byłbym w stanie zjeść, gdyby ktoś mi kazał. Nie kupię tego więcej, ale jest spoko. Dobra, lecimy dalej. Coś takiego. Boże, jaki scam. Jak macie takie rurki z kremem, to ciastko smakuje dosłownie jak taka rurka, a to nadzienie w środku przypomina mi trochę taką gumę truskawkową. Myślałem, że to może być trochę wątpliwe połączenie, ale naprawdę nie jest złe. Jest spoko i tak się fajnie chrupie i w ogóle dałbym temu takie 6,5 na 10. Gdyby w środku było coś innego, to byłoby lepsze, ale rozumiem koncept. Mini mochi, orientalne ciasteczka z miękkiego ciasta o smaku czekoladowym z nadzieniem o smaku czekoladowym. Bardzo się boję. Ojej! Ogólnie jestem trochę negatywnie nastawiony po tych pierwszych mochi, ale pokładam w tym duże nadzieje. Pierwsza myśl jest taka, że jest bardzo twarde i bardzo małe. Nie wiem. Na pewno jest to lepsze niż te pierwsze mochi, bo one były po prostu tragiczne. To czuć trochę ciasto ryżowe, czuć trochę czekoladę, ale to jest taka czekolada, wiecie, jak z Mikołajów świątecznych, to nie jest taka dobra czekolada. Daję temu takie 5 na 10, bo wiecie, mogę to zjeść, ale w życiu nie wybiorę, żeby to zjeść. Zmieniłem lokalizację, dlatego że sąsiad mi wiercił pod pokojem, myślałem, że go zabiję, więc po prostu wolałem się przenieść, niż podejmować jakieś czyny, których mogę po prostu potem pożałować. Nie chcę go zabijać, nie jestem taki. Ale policzę się z nim, bo jestem przekonany, że zrobił to specjalnie. Więc kolejną rzeczą będą żelki. Żelki ze Szwecji, które przywiózł mój kochany tata. Bardzo cię pozdrawiam, tato. Nazywają się Tutti Frutti Remix. Tutti Frutti Remix Sour. Ja ogólnie nie jestem takim zwolennikiem żelków, a najgorsze żelki, jakie istnieją, to są misie Haribo. I nie wmówicie mi, że one są dobre. I jedyne żelki, które akceptuję, to są właśnie takie w cukrze i najlepiej jakby były kwaśne. Liczę na to, że to będzie moja ulubiona rzecz z tego zestawienia. Wybiorę taki smak, który najbardziej mnie interesuje, czyli taki czerwony. Czerwone są najlepsze, czerwone albo zielone. Ja zawsze wybieram taki kolor żelka. Jeśli ktoś wybiera żółty albo pomarańczowy, to polecam iść do psychologa.
Cóż za dziwna konsystencja. Bardzo długo się żuje. Są dobre. Spróbuję jeszcze innego smaku, nie wiem, takiego. Dobre, taki ciekawy smak. Daję temu 7 na 10. Te nieszczęsne mochi. One mnie zawodzą na każdym kroku. Nie wiem, czemu nakupowałem ich aż tak dużo. Myślałem, że będą dobre. Mochi orientalne ciasteczka z miękkiego ciasta o smaku mango z nadzieniem o smaku mlecznym. Chcę mieć to po prostu z głowy, ok? Wiecie, o co chodzi? Mochi jest coś takiego, co mnie przyprawia o dreszcze. I to nie jest tak, że one są jakieś okropnie złe, ale mają w sobie taki pierwiastek czegoś strasznego, czegoś takiego, co mnie trochę przeraża. 4. Absolutnie nigdy w życiu nie chcę ich jeść więcej, bo mnie przerażają. Takie mochi z zamrażarki są naprawdę spoko. Takie, wiecie, lody. Kupiłem takie ciasteczko, nie mam pojęcia dlaczego, kosztowało jakieś 2 złote i wcale nie jest ciekawe. No nie wiem, no było, to wziąłem. Kto bogatemu zabroni? Jak mnie stać, to wezmę. Strzelam, że to może być jedna z lepszych rzeczy, które tutaj zjem. Prezentuje się ono tak. I o tym właśnie mówię. To jest słodycz. A nie jakieś mochi, jakieś kuźwa sroczy. To jest coś, co ja nieironicznie kupię jeszcze raz, bo jedzenie tego sprawia mi przyjemność i nie przyprawia mnie o dreszcze. To jest po prostu takie bardzo mięciutkie, zwykłe ciasteczko, pokryte czekoladą mleczną i obsypane wiórkami kokosowymi. Pyszne. 8,5 na 10. Bo to jest taka naprawdę wspaniała przekąska. Jestem zafascynowany. Jedną rzeczą są te ciasteczka. To są te same, co były wcześniej, tylko że myślę, że będą lepsze. Dawać mi to. O mój Boże. O mój Boże. Mam ciarki. Mhm. Co trąbisz? Pyszne. Smakuje jak taka mięciutka, chrupiąca rurka z kremem, tylko że bez kremu, tylko że z kremem czekoladowym. Takie nie za słodkie, taka czekolada wytrawna, ale jednak słodkie. To dostaje ode mnie 9,5 na 10. Kolejną rzeczą, którą przetestujemy, będzie to. To są chyba jakieś pianki? Nie wiem w sumie, co to jest. Wyglądały ciekawie, więc wziąłem. Pianki cukrowe z nadzieniem. Z kakao? Bardzo mięciutkie, bardzo przyjemne w dotyku. Jestem zaintrygowany tym, co się dzieje. Mhm. Bardzo dobre. Jeszcze banan. To jest kakao. Nie podoba mi się to absolutnie, więc ogólnie jest to ciekawe doświadczenie, więc dałbym takie 7 na 10. Gdyby nie było tych bananowych, to dałbym takie może 7,5 na 10, bo to jest dobre, ale nie jest to coś, co bym chciał jeść tak na co dzień raczej. Takie coś. Też ze Szwecji. Wygląda szczerze fantastycznie. Prezentuje się tak. Trochę gorzej niż myślałem, ale to nic złego.
Smakuje jak taki bardzo dziwny wafelek do lodów, oblany czekoladą. Ma taki lekko słony posmak. Bardzo dobre. Naprawdę. Jest to bardzo ciekawe, zaskoczyło mnie i daję temu 8 na 10. Dobra, przechodzimy do finału naszego testu, czyli będziemy jeść jajka. Jak coś, to jest jajko świnka Peppa. Jak będzie tam świnka Peppa, o mój Boże, świnka Peppa. Patrzcie, to nie jest świnka Peppa. Czy to jest mama świnka, czy to jest świnka Peppa? Miałem nadzieję, że to będzie jakiś plastikowy brelok, ono się odkleja w ogóle od podstawki, co to ma być? No i jeszcze mamy takie ciasteczko w środku. Chyba ciasteczko, nie wiem, co to jest. To naprawdę jest ciasteczko i to takie podręcznikowe. Surprise Oynaklar Surprise Toys. Okej. Wygląda bardzo uroczo, ale dostajecie bardzo duży minus za otwieranie tego, bo nie da się tego otworzyć normalnie. To smakuje jak plastik. Bardzo mi się podoba, jeśli mam być szczery. Jest to zabawka dla trzylatek, dlatego że ledwo mi się mieści na mały palec. Jeśli podtrzymałbym go dłużej, to prawdopodobnie musieliby mi go odciąć. Jajko Barbie to jest coś, co najbardziej mnie ciekawi z tego zestawienia jajecznego. To znowu to niedobre. Po prostu... Aha. Okej, czyli dostałem zdjęcie Barbie z jej bardzo opaloną koleżanką i psem obramowane. I by the way jest naprawdę bardzo krzywo przyklejone. Dobra, lecimy dalej. Świnka Peppa. Serio? Znowu ona? Chciałem Pepe. Dobra, ostatnie jajo. O, dinozaur. I mam już kilka tych dinozaurów, więc jestem przeszczęśliwy z tego, co się wydarzyło. No taki fajny. Taki zielony. Lubię dinozaury. Teraz co zauważyłem, ale dostałem naklejkę świnki Peppy. Wszystko wam wybaczam. Już nie jestem zły.